Siema! Kolejny dzień i kolejna rzecz, która zmienia się z godziny na godzinę, w zasadzie z minuty na minutę, ponieważ jeszcze w zasadzie godzinę temu, jak to nagrywam, wydawało się, że sprawa jest prosta. Magnus Carlsen nie zagrał w Mistrzostwach Świata w szachach szybkich, to znaczy nie dokończył ich, ponieważ został wyrzucony z jednej rundy za założenie jeansów. Natomiast wydawało się również, że w rozpoczynających się jutro Mistrzostwach Świata w Blitza Magnus Carlsen również nie zagra, ponieważ otwarcie powiedział, że nie ma w głowie niczego, co mogłoby się stać, żeby on zdecydował się zagrać w tym turnieju. I wiecie co? Dosłownie 20 minut temu okazało się, że jednak zagra. Breaking: Magnus Carlsen is back. Jest wywiad, który trwa 29 minut. Odsłuchałem sobie go w większości i okazuje się, że Magnus Carlsen jutro zagra w Mistrzostwach Świata w Blitza. Jest to niesamowite, wszystko zmienia się w zasadzie, mówię, no z godziny na godzinę. Natomiast jako że odsłuchałem mniej więcej ten wywiad, to opowiem wam o tym, o czym mówi Magnus Carlsen. Oczywiście nie będziemy sobie tego słuchać, natomiast mówię wam oficjalnie, Magnus Carlsen zagra w Mistrzostwach Świata. Jest to dziwne, <laughs> jest to dziwne, szczerze mówiąc, już taka moja opinia na start. Jak pierwszy raz usłyszałem to i przeczytałem, to myślałem, że to są żarty. Myślałem, że to jest jakiś clickbait i jestem przekonany, że część z was też sobie myślała, widząc tytuł filmu, że to jest clickbait. Ale nie, nie jest to clickbait. Magnus Carlsen wraca, Magnus Carlsen się zreflektował i w tym wywiadzie udzielił kilku ciekawych informacji. Oczywiście na dole wywiad będzie, możecie sobie sprawdzić, natomiast skrótowo, przede wszystkim jeżeli chodzi o całą aferę jeansową, to było tam bardzo dużo zamieszania. Po pierwsze, Magnus Carlsen sam mówi, że tam na miejscu tak jakby oni nie byli zupełnie dogadani w tym kontekście, że jakby Magnus Carlsen też nie i osoby odpowiedzialne typu Anand nie miały świadomości, kto za co odpowiada i ta decyzja, że Magnus Carlsen zostaje wyrzucony z jednej rundy, była podjęta tak w taki dość dziwny sposób. W sensie nie do końca wszyscy byli świadomi, jakie będzie to miało konsekwencje. To jest po pierwsze. Magnus Carlsen sam mówi, że jakby wiecie, Anand dostał jakieś stanowisko w takim stylu jakby honorowym, jeżeli chodzi o te Mistrzostwa Świata, Anand, czyli były mistrz świata, i on sam nie wiedział, jakie ma dokładnie kompetencje. Wiecie, jak to jest, to już ja dopowiadam sobie, ale często na tego typu turniejach jest coś takiego, że jest jakieś, nie wiem, stanowisko <laughs> turniejowe, które daje się honorowo komuś, kto jest zasłużony i ta osoba niby nie ma nic robić, ale zdarzyła się taka sytuacja i akurat w regulaminie było, że to Anand musi podjąć decyzję, podjął, no i ogólnie wiecie, wyszedł trochę kwas. Po drugie, jeżeli chodzi o same jeansy, czy Magnus Carlsen jest osobą, która stoi ponad prawem? No nie jest, ale Magnus Carlsen zwraca uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, Regulamin jest tak skonstruowany, że jest tam taki zapis, ja nie wiem, wiecie, parafrazuję to, co mówi Magnus Carlsen, możecie sobie obejrzeć, ale tam jest użyte takie słowo, które sugeruje, że w większości przypadków dżinsy są niedozwolone. Czyli są jakieś przypadki, w których dżinsy są dozwolone. Czy znowu to ma ktoś oceniać, typu, nie wiem, Franek, który sobie tam stoi i ocenia, że te dżinsy spoko, te nie spoko? No nie, ale to oznacza, że jest jakaś furtka, która mimo wszystko jesteśmy ludźmi, powinna w tym miejscu mieć zastosowanie. Po drugie, on też tłumaczy to tym faktem, że no wiecie, to została jedna runda i głupotą było zrobienie z tego takiej wielkiej afery. Sam Magnus też przyznaje, że to jest trochę takie starcie typu jedna strona nie chce odpuścić, druga strona nie chce odpuścić. No i wyszło tak, jak wyszło, co nie? No <laughs> głupio wyszło, ale wyszło. Magnus Carlsen nie obronił tytułu, jeżeli chodzi o rapidowe rzeczy, natomiast przynajmniej z tego wywiadu póki co nie widać jakiejś wielkiej niechęci, co nie? Wszyscy mówiliśmy o tym, że przedwczorajszy dzień to będzie coś, co w ogóle zmieni totalnie to, jak postrzegamy szachy. Tutaj, wiecie, nigdy nie wiadomo, <laughs> jak na dobrą sprawę to będzie wyglądało i ile to jest taka marketingowa papka. Natomiast tutaj Magnus Carlsen nie wygląda na osobę, która jakoś bardzo chciałaby się z FIDE spierać. Więc to jest jedna taka rzecz, powiedzmy, że zostało to wyjaśnione. No i Magnus Carlsen mówi, że spokojnie zagra sobie w Blitzu i że tę decyzję podjął dosłownie kilka godzin temu. To znaczy, że wiecie, to nie było tak zaplanowane, że on powie FU do FIDE, a potem wróci. Okazuje się, że jeszcze pierwszą rzeczą, którą on chciał zrobić, to kupić i wyjechać ze Stanów Zjednoczonych biletem jak najszybciej. Natomiast gdy uspokoił się, gdy porozmawiał ze swoim tatą, to koniec końców doszli do wniosku, że lepiej będzie, jeżeli spróbuje zagrać. Więc prawdopodobnie jakieś ruchy zostały poczynione. Magnus Carlsen oficjalnie zagra w meczu, znaczy nie w meczu o Mistrzostwo Świata, tylko w turnieju mistrzowskim, w Mistrzostwach Świata w Blitza, więc być może obroni swój tytuł. Dodatkowe rzeczy, o jakich Magnus Carlsen tutaj mówił, <clears throat> to od razu zaznaczył, że wiecie, nie przyjdzie jutro w jeansach <laughs> i nie planuje robić jakichś wielkich performance'ów. Dodatkowo jeszcze, że chce traktować te mistrzostwa jak najbardziej na poważnie. No i widać było, że nie ma jakiejś takiej bardzo negatywnej krwi. Co jeszcze? Magnus Carlsen w tym wywiadzie dla Take, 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 w ogóle swoją drogą polecam wam śledzić, bo to jest platforma, na której udziela się czy to Magnus Carlsen, czy Levy Rozman, czy Ginger GM, wiele fajnych osób i oni podchodzą do szachów w luźny sposób, jest masa materiałów, jeżeli znacie język angielski, to w 100% wam polecam, fajnie się to ogląda. Natomiast Magnus Carlsen też powiedział troszeczkę o tym, jak widzi przyszłość szachów i po pierwsze Dla niego, na przykład on użył tutaj sformułowania, bo wszyscy mówimy, co nie, że szachy to muszą dążyć do tego, że najlepiej to gramy na 3 minuty i w ogóle wszyscy to oglądają. Magnus Carlsen nie jest takiego zdania. Magnus Carlsen oczywiście lubi szachy szybkie, lubi szachy błyskawiczne, natomiast on tutaj użył sformułowania, że on bardzo lubi sytuację i muszę się z nim zgodzić, ja też to lubię, gdzie dwie osoby siedzą i nawet przez 2 godziny niech myślą nad tym, jakie ruchy wykonywać. W sensie, wiecie, wymyślasz ideę, która pokonuje twojego przeciwnika. Tylko problem, jaki jest w szachach, i to jest coś, co wiesz ty, drogi widzu, chociaż masz ranking 800, wiem ja, chociaż mam 2200 i wie Magnus Carlsen, że bardzo często szachy stają się pamięciówką i nie do końca fajne jest to, że jest na przykład mecz o Mistrzostwo Świata, zawodnicy mają 2 godziny na zegarze i po 20 ruchach mają godzinę 55, bo znają teorię do 20 ruchu i nagle powstaje sytuacja, w której masz na 20 ruchów masz 2 godziny. No trochę słabo, co nie? Oczywiście ostatni mecz o Mistrzostwo Świata trochę przeczył tej tezie, no bo mieliśmy Dinga Lirena, który się potrafił rozkminiać przez godzinę, szósty ruch. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, Magnus Carlsen dochodzi do wniosku, czy podczas tego wywiadu doszedł on do takiego wniosku, że w zasadzie to przyszłością szachów, przynajmniej na takim najwyższym poziomie, jest nie wschodzenie w dół z tempem, ewentualnie można rozkminiać, czy lepiej mieć 2 godziny, czy półtora, czy godzinę, ale że szachy klasyczne powinny zostać, natomiast przyszłością jest to freestyle chess, czyli właśnie szachy 960, gdzie po prostu gra dwóch ludzi, ale pozycje praktycznie za każdym razem są inne, debiuty wtedy odchodzą do lamusa, no i dzięki temu zawodnicy już od pierwszego, od drugiego ruchu no, wymyślają i grają swoje rzeczy, więc bardziej, tak żeby podsumować, Magnus Carlsen, jeżeli chodzi o te freestyle, właśnie o przyszłość szachów, on uważa, że to jest bardziej przyszłość, żeby nie kombinować z czasem, że jeżeli chodzi o same szachy, no to na przykład 3 takie tempa są spoko, szybkie, klasyczne i błyskawiczne, natomiast można kombinować właśnie z formułą, żeby grać sobie w te szachy 960, szczególnie na tym najwyższym poziomie, gdzie nie oszukujmy się, no ludzie bardzo często grają pierwsze 20 ruchów jak komputery, więc to jest taka konkluzja. Po pierwsze, Magnus Carlsen nie chciał nikogo urazić, nie robił tego, żeby zrobić jakiś pstryczek w nos FIDE. Po drugie, decyduje się grać w Mistrzostwach Świata w Blitza. I po trzecie, Magnus Carlsen uważa, że jeżeli chodzi o przyszłość szachów, czyli możemy, przynajmniej ja tak między słowami to wyczytałem, że jeżeli na przykład powstałaby jakaś inna organizacja typu Magnuside <laughs> zamiast FIDE, no to że bardziej będzie to dążyło do tego, żeby właśnie takie największe rozstrzygnięcia, albo może Szeroko rozumiane szachy dążyły do tego, że będzie to szachy 960, bo będzie dużo trudniej nauczyć się debiutów, będzie to w zasadzie niemożliwe. Także tak to wygląda. I cóż, fajnie, w sumie tak podsumowując, nawet mogę zmienić kamerę, żebym był wyraźniejszy. Moim zdaniem w sumie spoko. Po pierwsze, że Magnus Carlsen sobie zagra, to znaczy wiadomo, była ta afera. Pierwsze moje skojarzenie było takie, że o, księżniczka to teraz zrobiła tego pingwina z mema i mówi, teraz to ja już chcę grać w szachy. Ale gdy odsłuchałem, co miał do powiedzenia i gdy tak pomyślałem sobie na trzeźwo, no to kurczę, wiecie, Wolodar Murzin, który, czy Wołodar, nie wiem jak to się czyta w zasadzie po polsku, który został mistrzem świata, no mimo wszystko zawsze będzie taka skaza, że to był mistrz świata, który został mistrzem świata, podczas gdy Magnus Carlsen został, no zrezygnował z turnieju, co nie? Natomiast teraz w Blitzu Magnus Carlsen zagra, prawdopodobnie będzie chciał też coś udowodnić. Magnus Carlsen jest bestią, jeżeli chodzi o Blitza. No i wygląda na to, że ma ochotę pokazać, że wyrzucenie go to był błąd. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Ja jestem zadowolony, ja się cieszę. Jak już oglądać Mistrzostwa Świata, to niech najlepsi zawodnicy na świecie grają. Także dajcie znać, co myślicie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i nara.